Budzę się rano, wstaję od tak, lecę jak ptak. Myślę o sobie, myślę jak zachwycić świat. A kiedy obmyślę już cały plan, stanę się kluczem do każdej z bram. Budzę się rano, wstaję od tak, lecę jak ptak. Myślę o sobie, myślę jak zachwycić świat. A kiedy obmyślę już cały plan, stanę się kluczem do każdej z bram. Dziękuję bardzo.
Jonasza, brawa dla Jonasza i kwiatek również dla ciebie. E, fantastycznie. I myślisz, że, że ułożysz to sobie w głowie? Trzymamy w takim razie wszyscy kciuki. E, a my kontynuujemy.